Witam Was ponownie w tym bardzo dziwnym i ciekawym miejscu. No ale może coś zrobimy z tą ścianą i z tą sofą, która tutaj wchodzi nam w ekran. Dzisiaj porozmawiamy o transferze umysłu. Czym jest transfer umysłu i z czym się wiąże? To znaczy, z czym może się wiązać, ponieważ no, jak na dzisiaj nie mamy odpowiednich możliwości, żeby doszło do tego transferu umysłu. Zacznijmy od tego, że oczywiście jest to takie na razie nieosiągalne, ale przewidywalne zeskanowanie, zmapowanie całego naszego umysłu, czyli tych wszystkich komórek, które go tworzą, neuronów, komórek glejowych, tych wszystkich połączeń pomiędzy nimi i tego, jak to wszystko działa, i skopiowanie, no, można powiedzieć tak niezbyt precyzyjnie, do komputera i stworzenie tam symulacji, która by cały nasz mózg i to, jak działa, odtwarzała, żeby powstała symulacja, pełna symulacja naszego mózgu i tego, jak działa. Czyli poprzez to rozumiemy skopiowanie naszej świadomości i stworzenie symulacji komputerowej, albo też niektórzy łączą tutaj również stworzenie sztucznego mózgu, takiego fizycznego, chociaż to już nie jest taki transfer umysłu, kopiowanie umysłu, które nas dzisiaj interesuje, i stworzenie symulacji, która w pełni odpowiadałaby temu, czym jest nasz umysł i jak działa. A ponieważ mózg czyni nas, naszą świadomość, to byłoby to właśnie skopiowanie, transfer umysłu. Pamiętajmy tylko jednak, że gdy mówimy o nas, o naszej świadomości, to nasze ciało, nasze zmysły też wpływają na tą świadomość, na to postrzeganie. No, nie mówiąc o tym, że my nie do końca wiemy, jak ta nasza świadomość działa. I dla niektórych to, że bylibyśmy pozbawieni naszego ciała, naszych zmysłów, odczuwania tego, co jest naokoło nas, mogłoby ten transfer umysłu troszkę zaburzyć, że to, co stworzylibyśmy w tej symulacji, nie byłoby już prawdziwym naszym umysłem, prawdziwą naszą świadomością. Tylko że w mojej opinii, gdy będziemy na poziomie, który umożliwi nam zbudowanie odpowiedniego komputera, skanowanie, mapowanie tego naszego mózgu, umysłu, tak dużą dokładnością, żeby udało się to stworzyć, to wtedy stworzenie też czy to fizycznego, czy też symulacji, która odpowiadałaby tym wrażeniom, jakie nasze ciało daje naszemu umysłowi, naszemu mózgowi, nie będzie problemem.
Nasz mózg, jego skopiowanie, to jak działa, jest niesamowicie trudną rzeczą, a już zrobienie całej reszty, czyli tego, żeby niejako zrobić wszystko, żeby nasz sztuczny umysł, ta symulacja komputerowa, która będzie ten nasz umysł symulować, żeby miała te dane nieprawdziwe albo też prawdziwe z jakichś czujników naszego ciała, to już w mojej opinii nie będzie problem. I tak, to nie jest obecnie możliwe, mamy wiele przeszkód i właśnie może nie, najpierw powiem dlaczego i po co w ogóle ktokolwiek myśli o transferze umysłu. I tu tym podstawowym elementem, podstawową rzeczą, która powoduje, że myślimy o czymś takim i dla wielu osób transfer umysłu to coś, no, na co wyczekują z wielkim utęsknieniem, jest teoretyczna nieśmiertelność. Ponieważ gdyby udało skopiować się nasz umysł, przenieść albo skopiować kopia, czyli po prostu powstaje symulacja odpowiadająca naszemu mózgowi, a skopiowanie to po prostu skopiowanie w całości i ten, to, co mamy w głowach, po prostu z jakichś powodów przestaje istnieć. Ale tutaj mówimy o kopii. Dla wielu osób byłoby to coś, co oznaczałoby teoretyczną nieśmiertelność, ponieważ ten nasz umysł pracujący w tym komputerze, mogłoby powstać jego wiele kopii, nie dałoby się go zniszczyć i nie byłby on uzależniony od naszego ciała, od tej fizycznej warstwy, która nas tworzy, która jest podatna na wypadki losowe, która jest podatna na zużywanie się. A tutaj doszłoby do powstania czegoś, co daje nam teoretyczną nieśmiertelność. Przynajmniej w takiej skali naszej ludzkiej, ograniczonej przez te kilkadziesiąt, sto, kilkanaście lat istnienia. A tutaj, no, jednak gdyby ta technologia była, pozwoliłaby zachować ten umysł na na przykład stulecia, tysiąclecia. No nie wiemy, jak to będzie się rozwijało do przodu. Kolejną rzeczą jest to, że taki umysł pozwoliłby nam działać szybciej, to znaczy szybciej działać naszemu mózgowi. No, gdybyśmy przeskoczyli te bariery technologiczne, techniczne, wiemy, że współczesne procesory, elektronika potrafi działać bardzo szybko. I teoretycznie, dużo tutaj teoretyzowania, gdyby udało się nam skopiować ten umysł, mielibyśmy odpowiednią technologię, to taki mózg mógłby pracować wielokrotnie szybciej. Po pierwsze, te połączenia pomiędzy poszczególnymi częściami naszego mózgu, tymi komórkami, które go tworzą, neurony, komórki glejowe i wiele innych mogłyby być o wiele szybsze, szybciej działające, wielokrotnie szybciej działające. Do tego te neurony i inne elementy tworzące nasz mózg mogłyby pracować z zdecydowanie większą prędkością. Czyli na przykład nasz mózg mógłby pracować sto, tysiąc, milion razy szybciej, teoretycznie. Więc na przykład, przykładowo, gdybyśmy chcieli odtworzyć rok naszego życia, to za pomocą tego szybszego mózgu na przykład mogłoby to potrwać dosłownie kilka minut, czy też sekund. Kolejną rzeczą jest to, że jednak uniezależnilibyśmy się w pewien sposób od naszego ciała. I czy to przybrałoby formę, że nasze umysły byłyby w komputerach, czy też to, że te nasze umysły mogłyby być częściami składowymi na przykład może nie robotów, tylko androidów, gdzie ten umysł byłby nasz ludzki, to znaczy byłaby jego symulacja, no ale wtedy już byłby tym mózgiem, tym umysłem, tą naszą świadomością, która umieszczona byłaby na przykład w jakimś robocie, który miałby nieporównywalnie większe możliwości niż na przykład my. Więc albo świadomości ludzkie w sieci, w komputerach, no można powiedzieć w takim elektronicznym świecie, ale nadal wpływające na to, co je otacza, chociaż tutaj byłoby wiele problemów, w tym postrzegania, to już filozofia nad tym się gnębi od jakiegoś czasu, czy taki umysł, świadomość żyjąca w tym wirtualnym świecie, w tym elektronicznym świecie, będzie aż tak dużo przywiązywać uwagi do tego, co nas otacza, no ale nie o tym chciałem mówić. Po prostu będziemy mogli, moglibyśmy wówczas no, wykorzystywać rzeczy, których nie możemy robić, ponieważ ogranicza nas nasze ciało. Czy to roboty potrafiące dużo więcej od nas, wytrzymają, wytrzymujące dużo więcej od nas, czy też ogólnie odbieranie świata poprzez zestaw czujników i na przykład wiele rzeczy, o których długo by rozmawiać. Oczywiście tutaj wiele osób również przekłada to na na przykład podróże kosmiczne, ponieważ gdybyśmy nie byli ograniczeni przez nasze ciała, przez to, ile miejsca ono zajmuje, ile potrzebuje pożywienia i przez to na przykład no, jakie ma ograniczenia, jeśli chodzi o możliwości fizyczne, przyspieszenia, promieniowanie i tak dalej, i tak dalej, to wtedy te podróże kosmiczne byłyby o wiele łatwiejsze. Po pierwsze czas, no co tu dużo mówić, cztero, pięcio, dziesięcio, stu, tysiącletnia podróż to pokolenia, tutaj by tego problemu nie było. Do tego nie trzeba brać tyle pożywienia, wystarczy odpowiedni zapas baterii, a na miejscu już możemy sobie na przykład wyprodukować to ciało, kiedy chcemy się znowu przerzucić do ciała fizycznego, ludzkiego, albo na przykład też jakiś android, nie czepiajmy się nazw, robot, android, cyborg, może cyborg, coś właśnie takiego. Gigantyczny skok, jeśli chodzi o możliwości, jeśli chodzi o podbój kosmosu. Tylko że są też problemy. Jak zeskanować ten mózg i zrobić to w tak dokładny sposób, żeby te miliardy neuronów, połączeń, pamiętajmy, że każdy neuron może mieć po kilka tysięcy połączeń, komórki glejowe, których jest jeszcze więcej, te wszystkie reakcje elektryczno-chemiczne, które zachodzą pomiędzy tym, no to jest skala niewyobrażalna. To jest coś, co nawet sobie nie wyobrażamy, jak wysokim stopniem skomplikowania jest. Kolejna rzecz to oczywiście odpowiednio silny komputer. Komputer, który no, musiałby mieć no, niewyobrażalne moce, żeby to wszystko mogło działać w sposób skuteczny i żeby naprawdę ta symulacja była pełna. Tu nie chodzi o to, żebyśmy stworzyli coś, co jest no, niejako takim lekkim odwzorowaniem naszego umysłu, świadomości. Nie. Tutaj mówimy o całkowitym transferze umysłu, co oznacza oczywiście no, gigantyczne wymagania i nie wiem, czy jest to coś, co no, na razie nie jesteśmy w stanie, ale w jakiej skali, jeśli chodzi o czas od teraz, jesteśmy, kiedy jesteśmy w stanie to ogarnąć. Przewidywanie rozwoju technologicznego, technicznego to jest wróżenie z fusów. To, że ktoś mówi, że do dwa tysiące pięćdziesiątego roku zbudujemy to, stworzymy sztuczną inteligencję, to oznacza, że możemy to zrobić za rok, albo za tysiąc lat, albo nigdy tego poziomu nie osiągnąć, ponieważ z jakichś powodów jest to niemożliwe. I tu też mogą być nieznane nam jeszcze przeszkody, które spowodują, że albo nie będziemy w stanie skopiować tego umysłu, albo nie będziemy w stanie zbudować odpowiednich narzędzi, żeby to zrobić, albo żeby ten sztuczny już umysł mógł funkcjonować, żeby ta symulacja istniała. No, tu też wchodzimy w kwestie moralno-etyczno-prawne. Czy ten skopiowany umysł jest nami i jak możemy to wykorzystać, ponieważ on myśli? Czy to będzie tylko kopia, taki backup, jakby nam się coś stało, który odnawiamy na przykład co trzy miesiące, co pół roku, no nie wiem, jakby to wyglądało, albo jest to coś, co wysyłamy, żeby poleciał sobie na jakąś planetę odległą o pięćdziesiąt lat świetlnych. Kto ma do tego prawa? Kiedy to robić? W jaki sposób traktować tą, ten umysł, tą świadomość już symulowaną? Czy to jest człowiek, czy to jest tylko symulacja? Czy możemy to ubić, czy nie możemy tego ubić? Dużo problemów. Nie tylko technicznych, technologicznych, ale też moralno-etycznych. Często te problemy moralno-etyczne się podnosi, tylko że pamiętajmy, że Tego typu rzeczy będą poza etyką, poza moralnością, ponieważ jak doskonale sobie zdajemy sprawę, tutaj już wchodzą kwestie na przykład nieśmiertelności, przewagi nad innymi ludźmi, a to są kwestie, które będą już, kwestie, w których będą decydowały osoby, które nie będą takimi zwykłymi jak my ludźmi, nie tak bardzo decyzyjnymi, jakbyśmy sobie tego chcieli. I tutaj taki transfer umysłu osoby bardzo wpływowej, bardzo bogatej, posiadającej gigantyczną władzę, nie będzie w żadnym wypadku wiązany przez etykę, przez moralność. Do tego na przykład dojdzie i koniec, kropka. Więc transfer umysłu to zeskanowanie, zmapowanie naszego umysłu i stworzenie symulacji na podstawie tego, który będzie idealną kopią tego naszego mózgu i tego, jak działa. Więc tutaj musimy zdawać sobie sprawę, że to chyba najprawdopodobniej daleka droga, chyba że dojdzie do jakiegoś rewolucyjnego czynu, odkrycia, które spowoduje no, szeregu odkryć, ponieważ jeden to, jedno odkrycie to za mało, tu jest zbyt dużo potrzebnych elementów, które po prostu pozwolą nam, jako ludziom, kopiować nasze umysły do wirtualnej rzeczywistości i to też jest problem. Czy my będziemy chcieli wrócić do naszych ciał i czy będziemy nasze ciała traktować jako coś potrzebnego. O rozmnażaniu nawet już nie będę mówił. Więc to jest kwestia bardzo skomplikowana i która powoduje, że powstaje wiele pytań. Tu, jeśli chodzi o to, jak można to wykorzystać, jest dużo opcji. No, nieśmiertelność, marzenie wszystkich. Jakby to wyglądało, jakby to, można powiedzieć, wykonać, to też są bardzo ważne problemy. Ale o tym też będziemy w przyszłości rozmawiać. Na dzisiaj dziękuję i zapraszam Was ponownie. Oceń, zasubskrybuj, pokaż znajomym, wrzuć na swoje media społecznościowe. Do zobaczenia i mam nadzieję usłyszenia ponownie.